Na początek, jeżeli możemy trenera prosić o kilka słów z dzisiejszego meczu.
Bardzo dziękuję za dobrą walkę zespołowi gospodarzy. Było to dla nas trzecie wyjazdowe spotkanie. Terminarz w tym roku nas nie rozpieścił. Podróżowaliśmy bardzo dużo i cieszę się, że z tych podróży udało się wywieźć 3 zwycięstwa. Jak kierowca policzył, to jak wrócimy do domu, to będziemy mieć przejechane prawie 4000 km. Także kawał drogi i myślę, że to zmęczenie właśnie też trochę się odbiło na postawie zespołu. Dodatkowo nie byliśmy dzisiaj w pełnym składzie. Urazu też doznał Mateusz Bręk, także mieliśmy dzisiaj trochę utrudnione rotacje w dzisiejszym spotkaniu. I tym większe brawa dla mojego zespołu, że przede wszystkim w tej drugiej i trzeciej kwarcie zagrał na swoim dobrym poziomie i praktycznie te dwie kwarty przesądziły już o wyniku końcowym. Także bardzo dziękuję za walkę i z mojej strony to tyle.
Dobra. <clears throat> Michał, 14 punktów w dzisiejszym meczu. Jak byś ocenił dzisiejszy mecz i waszą grę?
Na pewno zbiórka defensywna, gdzie przeciwnicy zebrali nam 21 piłek, to jest do poprawy. Fajnie weszliśmy w drugą połowę, gdzie po rozmowie z trenerem wyszliśmy jeszcze bardziej zmotywowani i pokazaliśmy, że ta pierwsza połowa była dobra, ale mogła być jeszcze lepsza w naszym wykonaniu, mimo długiej podróży i kilku braków w zespole, w tym naszego lidera Marcina. Cieszymy się, że w drugiej połowie właśnie zbudowaliśmy tą przewagę i mogliśmy cieszyć się ze zwycięstwa.
Dobra. Panie trenerze, pierwsze dwie kwarty bardzo, bardzo nerwowe, ale też bardzo wyrównane. W trzeciej kwarcie tak naprawdę zrobi się odjazd DC, żeby w czwartej no znowu pozwolić DC się zbliżyć. Ta trzecia i czwarta kwarta. Co tutaj się wydarzyło?
No przede wszystkim bardzo dobra gra naszego zespołu w trzeciej kwarcie, gdzie graliśmy konsekwentnie, trzymaliśmy spacing, trafialiśmy otwarte rzuty i to powodowało, że bardzo szybko ten wynik wskoczył na korzyść dla nas. Czwarta kwarta. Można powiedzieć, że do siódmej minuty tej czwartej kwarty także było wszystko kontrolowane. Trochę wariactwa, może naszej nie do końca koncentracji i nonszalancji pozwoliła zdobyć w łatwy sposób kilka punktów zespołowi gospodarzy. Ale mówię, no wybaczam chłopakom, na pewno w wyrównanym meczu takie sytuacje nie mogą się zdarzyć, ale dzisiaj, gdzie już była przewaga bardzo dobrze zbudowana, wysoko zbudowana, nie wpłynęło to na końcowy wynik. Nieważne jest dla mnie to, czy wygramy 20 punktami, czy 10.
Ważne jest zwycięstwo i z tego się najbardziej cieszymy.
Tu wracając jeszcze mówi Pan o tej drugiej kwarcie. Czy Pan coś zmieniał? Bo już na początku drugiej kwarty widać było Waszą przewagę, że uzyskaliście kontrolę nad meczem.
Przede wszystkim bardzo słabo funkcjonuje u nas w tym momencie nasza tablica broniona. W pierwszej kwarcie mieliśmy 12 zbiórek zespołu gospodarzy, bardzo dużo ponowień i ten element staraliśmy się w jakiś sposób poprawić w dalszej części meczu. Na pewno też troszeczkę nasza obrona strefowa wybiła z uderzenia zespół gospodarzy i pozwoliło nam na uspokojenie przede wszystkim nerwów, emocji i tak dalej, bo tak troszeczkę nerwowo żeśmy weszli w to spotkanie i no, nie graliśmy swojej koszykówki. To, co powiedziałem wcześniej, jeżeli już zagraliśmy mądrze, zagraliśmy dokładnie na zasłonach, trzymaliśmy ten spacing, gra cała się otwierała i były łatwe pozycje tak do rzutu, jak i możliwość gry 1 na 1 na dochodzących graczy z obrony.
Filip Struski, który powinien być czołowym zawodnikiem Pana zespołu dzisiaj, albo słabszy mecz, tak? Czy po prostu kreował innych zawodników? Jak Pan to ocenia?
Nigdy nie oceniam indywidualnie, to jest gra zespołowa. W dzisiejszym spotkaniu może jeden czy drugi zawodnik zagrał troszeczkę słabiej, inny za to wzniósł się na wyżyny bądź zagrał na swoim poziomie i to o to chodzi. Nie będzie tak, że w każdym meczu wszyscy będą punktowali i będą zdobywali po 20-30 punktów, to się tak w koszykówce się nie da grać. To tym bardziej to cieszy, że nasi gracze, którzy do tej pory zdobywali dużo punktów, w dzisiejszym spotkaniu nie musieli tych punktów aż tyle zdobyć, a zespół i tak wygrał.
Marcin Nowakowski nieobecny, Mateusz Bręk nieobecny. Kiedy wracają na parkiet?
Marcin Nowakowski myślę, że już w meczu z derbowym z Krosnem będzie do naszej dyspozycji, wręcz jestem przekonany, że tak będzie. Z Mateuszem Brękiem no to jest świeża sprawa, trudno mi powiedzieć, także myślimy, że no też to nie będzie długa przerwa i mam taką nadzieję, że tak właśnie będzie.